I teraz misja obrony, znaczy ataku na Lincoln. To jest misja, którą pewnie niektórzy jak grali w tę grę mogliby nie spotkać, bo no, kto by chciał oddawać ten zamek. Nikt pewnie o tym mógł też nie pomyśleć za bardzo, ale jest takowa misja. I jeszcze jedna tutaj. Część tarcz można sobie zrobić za pomocą standardowych konwoi, kupna, wysłania ludzi, a pozostała część trzeba już faktycznie uczestniczyć w odbiciu tego zamku. Ja raczej tak wolę tych wszystkie robić, tak i tak, bo zrobienie tych tarcz, powiedzmy zakup tych pierwszych powoduje, że wystarczy 5 zdobyć tarcz i zakończyć można misję. Ale robimy wszystko. Czemu by nie? Ja nie widzę przeciwwskazań na pewno. Gdzie jest mój kolega do leczenia? Powinien gdzieś stać. Tu. O, i teraz tak. Najczęściej wyglądają te misje w ten sposób, że mamy jakieś grupki oddziałów naszych i one idą dalej w głąb zamku, w zależności co się wydarzy. Najczęściej to jest kwestia przejęcia jakiejś tarczy. Do przykładu te dwie grupki pójdą dopiero jeśli ta tarcza zostaje przejęta, i one się zatrzymają gdzieś tutaj przed bramą. Ta grupka razem z tamtą dwójką wejdą dopiero jak brama zostanie otwarta. I raczej później oni się jakoś tutaj rozproszą po tym miejscu. To może pójdźmy najpierw do tamtej, do tego tutaj mostu. Utorować im przejście. O, tutaj można jeszcze do żebraka zagadać.
Weź tych kilka miedziaków.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Weź tych kilka miedziaków.
Dziękuję.
Weź tych kilka miedziaków.
Coś wam powiem. Ostatnia rada.
No dobra, podświetlił nam.
Tutaj mamy dwóch rycerzy zamkniętych. Raczej wystarczy tych wybić, żeby oni ruszyli.
Słodkich snów. No, chodź, malutki.
Stać! Co on tam robi? Jeszcze ci pokażę,
No, chodź,
Ale im
zobaczysz.
malutki.
więcej rozwalę, tym tam gdzie będą mieć mniejsze problemy.
Dopadnę cię. Bandyto. Zaczekaj!
Śpij spokojnie.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
No, chodź, malutki.
Dopadnę cię.
Śpij spokojnie.
Oni chyba powinni podobijać nawet.
O jednego mniej.
No i idą sobie dalej. Nie dobijają wszystkich chyba, bo dobiją. Tak czy siak tam już tarcza zdobyta, więc nie istotne.
To tylko zadrapanie.
Tu chyba gdzieś jeszcze jedno był oznaczenie tego listu, czy jak to tam można nazwać? No w sumie już nie wiem. No dobra, i tutaj trzeba już akurat wejść od strony tych lian. Inaczej nie da rady. Problem jest taki, że na trudnym poziomie jednostki przeciwnika wykorzystują więcej ataków takich specjalnych. Przez to sojusznicze jednostki są takie no, po prostu słabe.
Mów, kim jesteś! Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jeszcze mają mniej HP, to jest w ogóle tak niespecjalnie coś się dzieje. Znaczy w sensie są bardzo mało skuteczne, tak powiem.
Mów, kim jesteś! Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
O, tutaj nawet wejścia nie ma. To co widzę.
Mów, kim...
Następny.
Kto tam idzie?
O jeden problem mniej.
No i tak sobie po kolei idziemy na razie.
Broń się.
Bandyto!
Broń się.
Co? Kto?
O, tutaj nie wiem, czy nie przesadziłem.
Widziałem cię! Nie cnoto!
Są problemy.
Mów, kim jesteś!
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Broń się.
Namierz cel! Widziałem cię!
Zwycięstwo!
Kmiocie!
Zwycięstwo!
Żegnaj, żegnaj.
Dobra. Łatwo.
Kto teraz? Następny.
Czy on śpi?
Nie, nie strzelajcie.
Widziałem cię! Zostań w zasięgu strzału, śmieciu. No już, wstawaj!
Kto tam idzie?
Broń się.
Bandyto!
A masz!
Chyba leżysz, Robin. No dobra.
Właśnie w niego mierzę.
Mów, kim jesteś!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Kto?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Kmiocie! Żegnaj. Żegnaj. Żegnaj.
Dobra, zanim otworzę bramy, w sumie tymi się jeszcze zajmę. Żeby nie przeszkadzali naszym.
Broń się. Dzielnie walczyłeś.
Celowałem niżej.
Wesprę wdowę po tobie. Broń się.
Kanał tam. Tam.
Zwycięstwo! Dzielnie walczyłeś.
Dobra.
Mów, kim jesteś! Do ataku!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jeszcze chyba bym to wyczyścił.
Mów, kim jesteś! Broń się!
Broń się. Wesprę wdowę po tobie. Broń się.
Robin chyba znowu będzie leżał.
Widziałem cię!
Bandyta!
Co?
To boli!
Kto?
To boli! To boli! Nie!
Zwycięstwo!
Albo nie.
Broń się.
Widziałem cię! Żegnaj.
Broń się.
Nie cnoto! Widziałem cię!
No jak pokonają mnie łucznicy, to będzie...
Dzielnie walczyłeś.
A dobra. Jakbym tych jeszcze wystrzelał? Aha. Już tam musi to blokować. No i oni idą. Będą walczyć z tymi.
Miło z twojej strony, ale...
Obstawiam, że przegrają. Szczerze mówiąc.
Widziałem cię! Żegnaj. Widziałem cię!
Strzelaj! Nie da się. No jak łucznik złapie, to boli. No i problem polega tutaj na tym, że właśnie taki jeden rycerz bije obszarowo
Widziałem cię!
Śpij spokojnie.
i nagle się okazuje, że się nie da po prostu wygrać.
No, chodź, malutki. Śpij spokojnie. Słodkich snów. No, chodź, malutki. No, chodź, malutki.
I trzeba im koniecznie pomóc, bo tak to i tak będę sobie musiał sam z nimi poradzić.
Śpij spokojnie. Słodkich snów. Wybacz, mały.
Widziałem cię! Cel? Nie cnoto!
Wybacz, mały.
Niech cię sępy pożrą.
Słodkich snów.
Stój,
No, chodź, malutki.
Niech cię sępy pożrą.
Słodkich snów.
Dobra, ja mogę całe szczęście ich obudzić.
Żegnaj.
Co za nędzny przeciwnik.
Namierz cel! Bandyto!
Nie! Co za nędzny przeciwnik. Nie!
Kmiocie!
Nie! Jednego mniej. Nie! Co za nędzny przeciwnik.
Znaczy, im jest więcej
Bandyto!
żołnierzy, tym tak niekoniecznie to jest dobre.
Kto? Namierz cel! Koniec amunicji.
No, chodź, malutki. No, chodź, malutki.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
Tu jeszcze się biją. Ojej, łucznicy się biją. <laughs> Co może pójść nie tak?
Żegnaj. Widziałem cię!
Ustawić się!
Śpij spokojnie.
Dobry strzał!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No, a tutaj jest z głowy.
Broń się, bandyto!
Żegnaj.
Tutaj bym wystrzelał. Chętnie.
Żegnaj, żegnaj.
Dobra. Gdzie są tarcze? Tak, tutaj jedna. Na samym szczycie chyba jedna. Dwie nawet.
Nie!
Ojej, rycerz.
Stój, kmiocie!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Toż to śmiech. Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Mów, kim jesteś!
Całkiem, całkiem, całkiem.
Mówiłem, nie ruszaj się.
Umieram!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Kto tam idzie?
No, chodź, malutki.
Siema.
Wstać! Jeszcze to boli!
Mów, kim jesteś!
Słodkich snów.
Boli! Oberwiesz!
Słodkich snów.
Zasmakuj!
Śpij spokojnie.
No to ciekawe, jakby takie walki przebiegały między graczami w sumie.
No, chodź, malutki. Słodkich snów.
Byłoby to być to nawet ciekawe.
Nie!
Mów, kim jesteś!
No, chodź, malutki. Wybacz, mały.
Dobra, ja i tak pójdę uratować tych rycerzy, bo ci rycerze chyba tutaj nawet idą. To można by było ich ratować.
Mów, kim jesteś!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Nic wam nie jest.
Co on tam tak leży? Broń się, bandyto!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No właśnie. Wstajemy, Robin. Znaczy ten, Will.
To całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Ile można spać?
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Znów zbrudziłem sobie koszulę.
A, tutaj też wychodzą w ogóle. I to jest takie boczne przejście.
I znowu w drogę!
Dobra. No tylko oni są tacy, że byli, bo tutaj wszystko jest wyczyszczone przecież. To oni są już bez znaczenia.
To tylko zadrapanie.
Wstać!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz. Nie! Nie!
Kto tam idzie?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Zasmakuj jesteś!
Tego to szybko nie zobaczymy.
Dobra.
Nie!
I ostatnie dwie tarcze zostały. No i sobie tutaj chodzą, ale w sumie, no i widać, nie ma nikogo. No tutaj wsparcie, znaczy no pewnie bym sobie poradził. Ale jak idą i tak, to niech poczarują chociaż.
Mów, kim jesteś!
Broń się, jeszcze raz!
Broń się! Do ataku!
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Zasmakuj tego!
Całkiem nieźle.
Broń się!
No coś tam sobie biją.
Całkiem nieźle.
Niech cię sępy pożrą.
To wszystko całkiem nieźle.
No i obszarowymi łatwo dobijają właśnie tych.
Toż to śmieszne.
Niech cię sępy pożrą.
Jak jest grupka, to dużo łatwiej ich dobić.
Całkiem nieźle.
Słodkich snów.
Chyba sam będę musiał się tym zająć.
Śpij spokojnie.
Broń się, bandyto! Stój, poddaj się!
Dobra.
Jeszcze raz.
No, chodź, malutki.
Umieram! Broń się, poddaj się!
Aha.
To całkiem nieźle.
Jeden już mi umarł.
Całkiem nieźle. Całkiem nieźle.
Śpij spokojnie.
Całkiem nieźle.
O, ogłuszeni zaliczone. Dobra.